Dzień dobry wszystkim, tu Hotel Transylwania. Uderzamy na bank, zwiedzamy nowe kraje. W radiu leci Lady Pank, w naszych sercach zawsze będzie polskość, tradycje i ojczyste obyczaje. W końcu mam wakacje, dlatego z nami nie ma spania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania. Uderzamy na bank, zwiedzamy nowe kraje. W radiu leci Lady Pank, w naszych sercach zawsze będzie polskość, tradycje i ojczyste obyczaje. W końcu mam wakacje, dlatego z nami nie ma spania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania. Dzień dobry wszystkim, wakacje się zaczęły już na dobre, na dobre. Nic nie poradzę i nikt nie stanie mi na drodze, na drodze. Palę te jointy, piję szampana od wieczora aż do rana. Mogę się bawić z moimi braćmi, z moimi siostrami, z moim hotelem. Na mnie każdy bambik jest menelem. Piję te whisky, dzień dobry wszystkim, palę gibony. Wywijam ciało na parkiecie we wszystkie strony. Skończyłem podstawówkę, dlatego z tej okazji zamiast szampana lejemy wódkę. Disuję po kolei wszystkich moich nauczycieli, jak leci te typy to śmieci. Twój braciszek w garażu coś tam spawa, a dla naszego hotelu wszyscy biją wielkie brawa. Uderzamy na bank, zwiedzamy nowe kraje. W radiu leci Lady Pank, w naszych sercach zawsze będzie polskość, tradycje i ojczyste obyczaje. W końcu mam wakacje, dlatego z nami nie ma spania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania. Uderzamy na bank, zwiedzamy nowe kraje. W radiu leci Lady Pank, w naszych sercach zawsze będzie polskość, tradycje i ojczyste obyczaje. W końcu mam wakacje, dlatego z nami nie ma spania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania. Piszę te teksty, tworzę te bity, wszystko to robię dla mej elity. Tutaj zawsze musi się zgadzać kasa, bo król zawsze do tego samego miejsca wraca. Disuję nauczycieli, żeby wiedzieli, że TheBartek to raper. Chodzimy codziennie do maka, w dupie nam się przewraca. Jak nie kumasz to sraka, dla mojej Barbie zrobię wszystko. Kocham ją jak nocne disco. Twój braciszek w garażu coś tam spawa, a dla naszego hotelu wszyscy biją wielkie brawa. Uderzamy na bank, zwiedzamy nowe kraje. W radiu leci Lady Pank, w naszych sercach zawsze będzie polskość, tradycje i ojczyste obyczaje. W końcu mam wakacje, dlatego z nami nie ma spania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania. Uderzamy na bank, zwiedzamy nowe kraje. W radiu leci Lady Pank, w naszych sercach zawsze będzie polskość, tradycje i ojczyste obyczaje. W końcu mam wakacje, dlatego z nami nie ma spania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania. Dzień dobry wszystkim, Hotel Transylwania.